Wherever love goes, there is also misery.
Siemaneczko wszystkim, z tej strony Laczek. Witam bardzo serdecznie w następnym odcineczku z gry Nostale na Nosbycie. Oczywiście pamiętajcie o zostawieniu łapki pięknym prostokąciku mordeczki. I tutaj wielka chwila, wielka chwila, wielka chwila, już wam pokazuję. To jest ta tibijska moja zbroja, jak musicie pamiętać w ubiegłym filmie. Robiłem ją na 5-8 AW. Pewnie się spytacie, dlaczego pierw robisz zbroję, a nie miecz. Okej, więc tak. Ogólnie wykończyłem sobie taki miecz. Tak się prezentuje. Powiem tak. Gdyby ten miecz wszedł, w sensie gdyby to weszło zamiast szansy, to zwiększenie obrażeń z ciosu krytycznego, ten miecz już byłby na 60 AW. No ale wszedł słaby kryt, dlatego on nie jest przekręcony, dlatego sobie wisi, ale mam zbroję już gotową, którą mogę sobie przekręcić, dlatego sobie zrobimy to w taki sposób. A ten miecz oczywiście na sprzedaż. I będę kręcił dalej. Przekręciłem ogólnie już jakieś łącznie 250 amuletów. To jest bardzo wielką kwotą, nie będę ukrywał. 250 amuletów to jest bardzo wielka kwota. Dla przykładu Pikany'a potrzeba 6 sztuk. Ogólnie kwota to jest 2 miliony. Teraz dla przykładu pomyślcie sobie, że 250 amuletów razy 6 razy 2 to jest 3 miliardy na takie głupie piórka. A tam jeszcze jest wiele innych rzeczy. Na przykład 1500 celi. 1500 celi razy 250 to jest 375 tysięcy celi. Ale weźmy sobie też pod uwagę kwotę tej celi. Ile kosztuje cela? 5333. Więc już wam mówię, to jest kwota 2 miliardów. Tutaj nie wiem, ile już wydałem, z 8 miliardów albo nawet 9 miliardów na przykręcenie. I wbił mi tylko taki miecz. To są naprawdę olbrzymie kwoty, nie będę ukrywał, olbrzymie kwoty, jeżeli chodzi o takie kręcenie oku. No i tutaj sobie byśmy ściągli. Tutaj bym sobie ściągnął wszystkie stroje. Wyglądamy trochę śmiesznie, tak to mogę powiedzieć. Ale tutaj nie o to chodzi. Znaczy, no o to chodzi. <laughs> Bo sobie byśmy przybliżyli najbliżej jak możemy, aby przedstawić wam zbroję na ten 48 AW. I teraz byśmy sobie włożyli zbroję na... Gdzie ona jest? Na 53 AW. <gasps> You can equip this... Potrzebuję perfumki. Ja pitole. Oj, oj, oj. Oj, oj, oj. Oj, oj, oj. Oj, oj, oj. To nie było w planie. To nie było w ogóle w planie. Tu gdzieś miałem perfumki, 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 perfumki. Jak widzę, 255 ich mam, a na taką tibijską zbroję potrzebuję ich 333. Taka trochę dziwna ilość, tak w sumie.
333, to zróbmy tak na szybko. 45, no i 33. Dobra, już mamy tutaj ładnie rozłożone i szukamy zbroi. I sobie przekręcamy tutaj tą zbroję, aby była teraz moja, żeby pachniała mną, tak to mogę nazwać. Jej! No i oczywiście mamy sobie tutaj tą zbrojkę już moją. Tak się właśnie prezentuje. Zamiast costume for another character, to jest costume for my character. I sprawdzamy, jak prezentuje się ta zbroja. No wygląda zupełnie inaczej, nie będę ukrywał. W sumie ciekawie wygląda. Zdecydowanie ciekawiej. Czekajcie, ściągnijmy sobie miecz, bo ten miecz troszkę przeszkadza, bym tak to powiedział. No tak porównując. No jak powiem wam, jak ta zbroja mi się podobała, jak wszedł akt szósty, to ta zbroja mi się podoba bardziej. Ale będziemy przecież tą zbrojkę sobie przykręcali, no. I tutaj mamy sobie zwój. Ogólnie. Teraz patrzycie sobie na to, jeżeli ktoś się tutaj nie orientuje, to tutaj też są grube miliardy. Na przykład to coś kosztuje 500 kk sztuka. To coś kosztowało też 500 kk sztuka. I ogólnie przekręcanie takiej zbroi kosztuje grube miliardy i w sumie jak ta zbrojka kosztowała 2,5 miliarda, to teraz będzie kosztowała 10 miliardów. Oczywiście plus 0. <laughs> To jest śmieszne, bo samo przerobienie jest drogie. I sobie zbroję wkładamy tutaj. Tak, wielka chwila. I wciskamy, tu jest sequential option. Widzimy tutaj mamy oczywiście, więc confirm i produkujemy sobie taką tutaj zbroję. I mamy! U2 wyszło. U2 wyszło, ale sobie sprawdźmy, jak wyglądają oczywiście statystyki, jak się one prezentują. To jest U2, pamiętajcie ludziska, to jest U2. U8, jak widziałem, ma ponad 1000 obrony, więc tak. 884 na 896. A to jest U2, podkreślam U2. Ciosy dalekie są niemalże identyczne. Magiczne są już większe, a uniki też są większe.
I sobie teraz zobaczmy, jak się różni ta zbroja. Oczywiście większy kryt, antykryt znaczy się. Większa oczywiście obrona między antykrytem. HP takie samo. O, i zwiększona mesa o 2. Fajna opcja, zawsze się to przyda. Mega mi się to podoba. I zobaczmy, jak się prezentuje nowa tibijska zbroja. O mój Boże, co to jest? Jak to wygląda? Jak taki... Nie wiem, jak to nazwać. Wyglądam jak taki... Kij wie kto, bym szczerze powiedział. Wyglądam jak... Jak kto? Nie wiem, jakby to nazwać. Jak kościan. Jak kościak. Tak bym to nazwał. Jak kościak. Ja pitole. Tibijska zbroja. Tibijska zbroja. Tak się prezentuje. Tibijska zbroja. <laughs> Tak to mogę powiedzieć. No. I tak w sumie wydałem na to grube miliardy, ale tak myślę, że jeszcze parę dni i zbiorę następne grube miliardy, aby zrobić miecz na 60 AW, więc wkrótce będę naprawdę totalnie tibijski. No ale jeszcze trzeba kuszy wykręcić, to mnie bardzo boli. <laughs> O mój Boże. No to ogólnie ludziska. Dziękuję oczywiście ślicznie za uwagę. Pamiętajcie, mordeczki, o zostawieniu soczystej łapki, pięknym oczywiście prostokąciku. No i oczywiście, mordeczki, z mojej strony.